Witam was w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Co ja pierdolę? <laughs> No Dead by Daylight, no blisko byłem. W The Joy of Creation. Mam nadzieję, że dzisiaj to w końcu przejdziemy, bo jak nie, to mnie coś skręci, naprawdę. To jest tylko jedna noc do przejścia, już mam chyba, nie wiem, czwarty odcinek z tego. Jeez, to jest takie trudne. Fajny grze FNAF. Co ja mogę zrobić? Excuse me? O. Super. Cieszę się. Przyda się, na pewno się przyda. Przyda się szczęście. Czy mogę zacząć grać? O! Z góry przepraszam, że mogę trochę brzmieć słabo, ale no, jestem trochę chory. Więc no, może być różnie. No ale dobra, o dobra. No to mamy już wszystkie baterie na zapas. Szukamy Freda. Freddy! Nie ma Freda jeszcze? No dobra. Jak tam stan czegokolwiek? Nie. Chyba git. O! Jest i Fred. Dobra, dawaj szybko całą ekipę. Raz. Czy wymieniać w sumie? Bo Foxa chyba jeszcze nie będzie. <laughs> Chyba zostawię tego maina. Się tak śmieję, że jeszcze dużo mam baterii, a zaraz wyjdzie mi Bonnie i nie będę miał kamery. O, może być różnie. Ja nie mam Foxy'ego, to chyba się nie ma co rozglądać. Nie wiem, czy jest jakiś limit ilości baterii na jedną stronę, czy to jest randomowo? Randomowo chyba. Bo tu jest jedna i teraz druga mi się tu zrespiła pewnie. O. A tu, o, dobra, tu mam dwie. No, czyli nie ma chyba limitu. Dobra. Where is Freddy? Znowu w tym samym miejscu? Ruszyłby się trochę. O! Co? Okej. To... Czemu? Z jakiego powodu? <laughs> Chyba mnie usłyszał z tym ruszeniem się. No, niedobrze.
No nie, no nie będzie go teraz chyba. Tak najgorzej, że mi się wszystko mi się tak powoli kończy. Niby jest ok. Na tyle, żeby nie wymieniać, ale zaraz będzie tak, że wszystko mi padnie i nie będzie tak fajnie. Co ja mam robić? Mogę poczekać, no co najwyżej. Ktoś się ruszył. Czy to był Fred? Czy to był Ferdynand? Jezu. No właśnie, nie mam kamery. Znając życie, zaraz właśnie main mi padnie. Super. Hop. Chyba nie powinienem tak rzucać tą kamerą lewo, prawo. O, jest Foxy. Się już przekonałem czemu. Dobra, to jest na lewo, czyli na prawo. Okej, dobra. Got this. Którą tam mamy? Druga dopiero. Druga dopiero? Nic tu nie będzie? O, jest. Pięknie. <laughs> Wszystko się trzyma tej szafy, no dobra. Nie będę narzekać. Coś tam do wymienienia? Chyba nie. Tak latarka w połowie, main niby w połowie, tak. Wszystko się zejdzie w jednym miejscu i będzie problem, ale chyba damy radę. Foxy! Dobra. Okej. No, Fred, znowu na dworze. Nie, żebym cię zapraszał do środka, <laughs> ale możesz wejść. Może tego maina. Bo z mainem jest zawsze problem. Teraz sobie pójdziemy po... Jeszcze raz Freda i po latareczkę pójdziemy. Bo jak mi się tu zaraz jakieś... O! Jakaś chica mi się zrespi. Oj, to nie będę zadowolony. Trzeba konkretnie w to jedno oko, które ma odsłonięte, czy... O, to jest Bonnie, to może nie. Fred znowu na dworze, stoisz w jednym miejscu, co jest? Zbugowałem grę, czy co? Dobra. Bo cały czas w tym samym miejscu, co jest? Nie wiem, może wejdę na kamerę od razu, zobaczę, czy on tam stoi? Nie, no niby nie. Ciekawa sztuka. Sztuka pancaka wagen. Dobra, chyba można kamerę wymienić, co? Kiedyś trzeba. Main tam jakoś się trzyma.
Jako tako. Bo sprawdźmy jeszcze tego Freda. To jest Foxy, okej. Okay. Tak. <clears throat> Nie byłem pewien, czy to nie Bonnie czasami. O właśnie. Ciebie jeszcze potrzebowałem. Nie, tu nie ma go. <clears throat> Kur... No siu. Jeez. Nie wiem, co się go tak stracham dzisiaj, nie? Jak zazwyczaj w miarę chillowo. Tak dzisiaj podskakuję za każdym razem. Crazy. <clears throat> Dobra. Oj, main mi pada, niedobrze. Wszystko pod kontrolą. <laughs> Może na te 10. O kurde, dobra. Teraz to mogę... Teraz to widzę wszystko. O, dobra, pięknie. <clears throat> Trzeba było tak od razu grać. Nie, że mi się klimat nie podoba, ale naprawdę na tym ciemnym monitorze to jest tragedia. Aha, to może być... O, na szczęście tu jest Foxy, no dobrze. Na dwóch kamerach jednocześnie chyba nie będziesz, co? No tak. Aha, o, to mi skipuje kamerę. A, pewnie będziesz znowu na dworze, co? Chyba nie. A, jest! <laughs> Okej, okej. Nie mam pytań. Ziomek nie może odkluczyć drzwi, nie? A no tak, to już totalnie padło, to jeszcze raz. Akurat tą dwójkę wymieniłem, która mi padła instant. Wiedziałem, że tak będzie. No nic ciekawego. O! No! Nie wchodź mi! Dobra. Tu jest zapasowy, jak coś. Świeżusia kamera, czas nie zepsuć. Nie ma. O, Foxy! No ty, Foxy, jesteś przy, nie wiem, zakotwiczony do tej kamery. O, wszedł do środka. Nasz ulubieniec. Brązowiutki. Dobra. Bo mi się chyba latarka skończy. Tak coś mam takie, no właśnie. Dobrze, że mówi, że latarka nie działa. O, main jeszcze pada, nie no, cudnie. No dobra. To podczas szukania baterii będę przynajmniej mógł niszczyć te cupcake'i. Mi się wydaje, że to jest dobry plan. Ale muszę znaleźć teraz tą baterię, bo jak nie, to... O, właśnie. To będzie przypał. <coughs> No. Dobra, zdążymy na spokojnie. Chyba. Nie wiem, jak szybko schodzisz z sufitu. Ta Chica. Chikorita. Ale no. Czekasz chwilę jeszcze? O! To było ostatnie, cudownie. Dobra, szybkie, szybkie kamerki. Dobra, teraz po całym mieszkaniu chodzisz, cudownie. On się ruszył? Nie. Chyba przyszedłem po śluzie Chiki. Dobra. Wiedziałem, właśnie chciałem Foxa sprawdzić, nie? W tym momencie. No nie, no znowu. Ja wam się przyznam do czegoś, nie? Ja poza kamerą zagrałem sobie raz, bo chciałem, bo mi się save wysypał, ale ja zapomniałem, że to jest jedna noc, więc ja po prostu zagrałem jeszcze raz, żeby wrócić do momentu, w którym byliśmy. Czyli właśnie to wszystkie te, nie? I ja przeszedłem za pierwszym razem. Ja nie wiem, dlaczego jest mi się tak ciężko skupić na gadaniu i graniu, to jest crazy, nie? Już rozumiem Elevena, że jak patrzę na jego gameplay, to po prostu aż mi krwawią oczy, co tam się dzieje. I to jest tak obvious wszystko, ale jak się nagrywa, to totalnie inaczej wygląda.
My name is Edwin. I made the mimic. It was difficult to put the pieces together. But unfortunately, something went so wrong, and now I can't do anything but sing this stupid song.